Zobaczcie, dynię żeśmy wczoraj kupili i byłem ciekawy właśnie reakcji naszych ar. No a ten to już sobie od razu pechę wyciągnął. Oho, oho. O, proszę bardzo, jak walczą. Tylko widzę, Sisi zajada dynię, tylko do niej podchodzi. Tak, tak, o tobie mówię. No dobrze, Sisi trochę odeszła od dyni, więc drugi może podejść, bo tak przecież ona widzę, że od-, odgania. Najbardziej bojowa tutaj w tej wolierce jest. Samiec jest o wiele większy, bo to widać nawet. A mimo to ustępuje jej. A tu nasz najmłodszy samczyk. Wlazł sobie gdzieś tam na górę i spokojnie siedzi, troszkę się tylko odzywa. A ta pustoszy dynię. No ale to chyba widzę więcej zabawy ma w, w odszczypywaniu i wyrzucaniu tego, jak w jedzeniu. A, proszę, jak sobie. Tak, pobałaganić oczywiście. Niedawno było tu sprzątane. Już odeszła od dyni, już widzę, do owoców swoich podeszła. Tam teraz grzebie. <laughs> No, taki jest psotnik. Chyba A D H D ma, naprawdę. Jak patrzę na inne papugi, które przecież mamy, to, to nie ma takiej szalonej jak ta. Wszędzie jej pełno. A tu ktoś mnie skubie z tyłu. Ktoś mnie skubie z tyłu. O. Ten mały. Gdzieś mnie tam zaczepia i ciągnie za rękaw. Tak, mały?